Dzień dobry! Witam Was wszystkich serdecznie z tej strony ja, Bartosz Wiewiór-Bukowski. Witajcie tego pięknego letniego dnia na działeczce. Działeczce, w którą jakieś dwa lata temu zasiliłem oto taką anteną L T E. Jest tam też telewizja A T V. I dzisiejszego dnia, po kilku latach bezbłędnego użytkowania, zrobimy upgrade. Zrobimy upgrade na Starlinka. I tak jak powiedziałem, działało to znakomicie aż do zeszłej zimy, kiedy to podczas awarii przestał działać pobliski B T S, a z racji tego, że są to takie tereny działkowe, gdzie tak naprawdę przez większość, e, czasu nikogo nie ma, poza jakimś rolnikiem, no to nikomu się nie śpieszy, żeby to naprawić. Już ponad sześć miesięcy ten B T S nie działa, więc zostałem zmuszony do tego, żeby zainwestować w takie oto cudo. E, z racji tego, że jest tu monitoring, że są tu często goście, że chciałem też, e, dla dziadka ogarnąć I P T V, żeby miał więcej kanałów, no to, e, poprosiłem koleg-, kolegę, odkupiłem to niego w miarę dobrej cenie, ponieważ on miał teraz światłowodzik, a dzięki temu będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda taka instalacja i jak to będzie potem działało. Dobrze, to zobaczmy, co mamy w środku. Oczywiście mamy samą antenę. Instrukcję z, z trzema krokami, co wydaje, sugeruje, że to będzie bardzo proste. Stojak, zgaduję, jeżeli chcielibyśmy montować, e, Starlinka na stojąco. Router, który posiada tylko wejście na zasilanie i jakieś dziwne, nie wiem co. Puste pudełeczko. Jest to sprzęt używany, więc nie jest to wszystko idealne tak, jak powinno być. E, nasadka na maszt. Tego raczej użyjemy. I kable. Mamy dwa rodzaje kabli. Zasilacz. To jest to dziwne wtyczka, nie jest to U S B, nie jest to nie wiadomo co. I tutaj mamy adapter z jednym wyjściem na R J, który jest zlupowany sam ze sobą. Dobra, nie ma. Chyba mi przyznacie rację, że ten cały zestaw wygląda naprawdę bardzo estetycznie. Zwłaszcza router wygląda po prostu, nie wiem, cieszy moje oczy. E, tutaj mamy stojak, który widzicie, można by sobie gdzieś płaskim postawić, działać. Wejście na ten dziwny kabelek mamy tutaj w nóżce i teoretycznie sobie to wtedy wyjdzie spodem, jest to bardzo fajne. Już mniej więcej obczaiłem, jakby można to podłączyć. Są, e, dwa różne, dwie różne konfiguracje. Pierwsza konfiguracja, podłączamy sobie dzięki ich specjalnemu konektorowi, który teoretycznie jest odporny na wodę, podłączamy sobie do prądu routerek Idzie sobie. I mamy drugi kabelek, ten bardzo długi, który z jednej strony będzie się wpinał również w router. Tak naprawdę jest to R J, tylko z jakimś ich dziwnym wyjściem ośmiopinowym. To będzie szło w tą stronę. Też podoba mi się to, jak oni to wymyślili. No zobaczcie, czy ten router nie jest naprawdę ładny. I te kabelki tak sobie skręcają. Czy jest to warte? Nie wiem ile tam pewnie ten kabel kosztuje, siedemset złotych. Na pewno nie jest to tyle warte, ale druga końcówka ląduje tutaj, tylko jest owinięta taśmą po demontażu, bo e, za to, że to było w takiej dobrej cenie, to pomagają koledzy to zdjąć. Musieliśmy to wyciągnąć. Gdyby to była normalna R J, to normalnie byśmy to obcięli i się nie bawili w to, ale niestety no tak to jest. Zobaczymy, jak to się złoży. Czy to się złoży w jakąś całość? Nie. Chyba źle zrobiłem. Odwrotnie. Pewnie o tak? Tego jeszcze nie podpalałem. To z takim pięknym klikiem wyszło, że o cholerka. Dobra, długi kabelek podpięty. I w tej konfiguracji antena nam odbiera internet. Mamy router, który daje nam Wi-Fi na domek. Albo na busa, albo na camping, nieważne, jak, jak bardzo wam to, gdzie wam to jest potrzebne. Tylko router nie ma żadnego wyjścia. Tyle. To, co już mamy wpięte, jest wpięte i tyle. Jeżeli byśmy chcieli coś podłączyć kabelkiem, nie uda się nam to. I do tego jest właśnie ta druga przejściówka. Ona wpinana jest do routera zamiast tego długiego kabelka. Wtedy końcówka tego jest wpinana do tego, co też się bardzo ładnie hermetycznie łączy. I z tej strony mamy naszą wyjście na R J. Tak, teraz możemy podłączyć swój własny router albo własnego switcha, który będzie nam dawał internet do R J. Teoria bardzo, bardzo to wygląda łatwo. Zobaczymy, jak będzie z konfiguracją, jak będzie z rzeczywistym połączeniem. Fajnie by to było podłączyć na tym stojaku, ale niestety dach jest krzywy, więc nic z tego. Mamy tutaj takie pory montażowe, ale chyba będę musiał jednak to zamontować do masztu. Do masztu mamy takie właśnie oto cudo. Nakładamy to sobie tutaj na, na tą końcówkę. To wchodzi tak chyba? Tak. Klikuje się. Teraz imbusami normalnie sobie to zamykamy na, na maszcie. Ten maszt jest bardzo cienki. Nie wiem, czy to jest dwudziestka, może trzydziestka? Ciężko powiedzieć, bo to było, dziadek sam to robił, ale wydaje mi się, że jak to kręcę i kręcę, to powinno się złapać na maszcie, więc to powinno być tylko kilka minut roboty. Teoretycznie. Zobaczymy. Dobra.
No, trzeba to odkręcić.
Nie sięgnę, no, nie sięgnę, za wysoko. Muszę to zdjąć.
Trzeba to odkręcić, zdjąć, zamontować Starlinka i podnieść na górę. Innego wyjścia nie widzę. Jestem drzewochodem. Chodzę po drzewach. Nie zatapiam się. Udało się. Tak, żeby skonfigurować się ze Starlinkiem, wpierw musicie mieć jakiś internet. A kiedy ja odepnę te anteny, to internet zniknie mi całkowicie. A niestety nie dam rady nałożyć Starlinka teraz. Widzicie, jak drabinka stoi. Jest to niestety za niskie, więc muszę ten maszt zdjąć, zamontować Starlink i zawiesić maszt. I wtedy bym miał problem z jego konfiguracją. On się teraz połączył. Co ciekawe, on się sam obrócił, bo to jest Starlink tej drugiej generacji, który ma jeszcze silniczki. Te nowe Starlinki już tego nie mają. A ten się sam skonfigurował, sam się obrócił w stronę, która jest dla niego optymalna. Wydaje mi się, że one się zawsze kierują na wschód. Portfel już leży na stole, karta wyjęta, dane wpisane. Mam dwie opcje tak naprawdę, jeżeli chcę go używać w takim domku. W domu i w domu light. Pakiet w domu to dwieście piętnaście złotych miesięcznie, w domu light to sto czterdzieści dziewięć. Różnią się teoretycznie danymi w piku, jakie można pobierać, prędkością. Gdyż pakiet w domu, ten droższy, jest jakby priorytetowy, czyli jeżeli tutaj było dużo użytkowników i sieć byłaby wysycona, to tamci ludzie mają priorytet, ale tak w obu pakietach mamy nielimitowaną ilość danych, prędkości bardzo podobne. Wybieram oczywiście pakiet tańszy, bo typowy Polaczysko to musi być taniej, więc sto czterdzieści dziewięć złotych, co jest w miarę dużo tak naprawdę, bo do tej pory płaciłem tylko złotych trzydzieści. No ale jeżeli to nie za dobrze działa, to wydaje mi się, że nie mam wyjścia. Te pakiety w domu charakteryzują się też tym, że stała lokalizacja, nie można jej zmieniać. Jeżeli tutaj go ustawię, no to nie mogę go przynosić. Pakiety w drodze są droższe, dużo droższe, bo no chyba to nawet czterysta złotych. A w drodze z limitem danych pięćdziesiąt gigabajtów kosztuje sto siedemdziesiąt pięć złotych, a w drodze bez ograniczeń to czterysta trzydzieści, więc to już jest naprawdę duża kwota. pięćdziesiąt giga za droższą usługę i tak tego nie będę stąd ruszał, jeszcze z limitem danych, więc no-brainer, zostajemy w domu. Tak. Robimy e, speed testa już po włączeniu, skonfigurowaniu Starlinku. Na razie w miejscu niedocelowym, na razie w miejscu w ogródku sobie stoi. I pobieranie sto siedemdziesiąt jeden, wysyłanie Około tam dwudziestu pięciu powiedzmy, no teraz trochę spada. O dwudziestu zejdzie do piętnastu i ping mamy dwadzieścia. To bardzo dobry wynik tak naprawdę. Zobaczymy, jak to się poprawi, kiedy nie będzie go nic zasłaniało i będzie na dachu. Z takiego czegoś byłbym bardzo, bardzo zadowolony. Niestety nie zostało nagrane, jak to spadło, ale oczywiście jak odkręciliśmy ostatnią śrubkę, to maszt zrobił lecę i poleciał, ale niestety na szczęście złapały go tutaj piękne krzaczki i nic mu się nie stało. Stary maszt spawany jeszcze przez dziadka się trzyma, oczywiście nic mu nie było. Teraz muszę odłączyć te kable S M A do anten L T E, bo R G sześć to już odpiąłem paluszkiem jednym, bo tak była mocno dokręcona. Wyciągnę stąd ten maszt, założymy Starlinka i zawiesimy go z powrotem tam na górze, no bo co innego zrobisz? Nic nie zrobisz. Tak, do zobaczenia. I witajcie kochani po dłuższej chwili. Udało się zamontować tę antenkę. Wyszły oczywiście komplikacje, bo musiałem maszt przewiesić z tego miejsca tutaj, bo miałem za krótką drabinkę, ale jak widzicie, piękny Starlink już pięknie wisi. I tak, działa. Działa naprawdę przyjemnie. Już wam powiem jakieś statystyki z miejsca docelowego. Dobrze, z miejsca docelowego właśnie robi się speed test. Mamy pobieranie dwieście czterdzieści osiem megabitów na sekundę. Wysyłanie widzę, że jest to stabilne dwadzieścia mega. Właśnie się kończy test wysyłania. O, podbiło dwadzieścia pięć. I mamy dwadzieścia dziewięć milisekund pingu. Jak na Starlinka, jak na coś takiego, kurde, nie ma najmniejszego porównania. Dobra robota. Ogólnie to jest starszy model, który mi się bardzo podoba, bo sam się ustawił. Te nowe modele już automatycznie idą na wschód, a tak go ustawiłem byle jak, on się sam tutaj nastawił. Co dalej wam jeszcze mogę powiedzieć ze statystyk, które tutaj widzę? Eee, przeszkody. Ciągle wyszukuję przeszkody, ale żadnych na razie nie znalazło. I statystyki. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 pingów prawidłowych przez ostatnie piętnaście minut. Średnie opóźnienie to dwadzieścia trzy milisekundy. Pobór mocy trzydzieści dwa waty. I przepustowość w tym momencie zero, nic nie bierze. Tak, udało się. Czy polecam? Zobaczymy za tydzień, za dwa, jak już to się wszystko ustawi.
Dziękuję. Witajcie kochani dnia drugiego naszej wycieczki na Mazury. E, antena wisi sobie, Starlink sobie pięknie wisi, działa. Jak na razie jestem w stu procentach zadowolony z jego... Tak, z jego... Jestem z niego w stu procentach zadowolony. Spełnia wszystkie moje wymagania. E, jedyne zastrzeżenie to cena, ale niestety no... Taka już jest cena, jej nie zmienię, nie mam na to wpływu. E, dziękuję Wam serdecznie za to, że obejrzeliście ten odcinek i zapraszamy na kolejny obraz. O, obiecałem, że będzie dwanaście w tym odci-, w tym roku. To jest drugi. No więc muszę jeszcze trochę nadrobić, tak? Ale słowo się rzekło, to się dotrzyma. Dziękuję Wam ślicznie. Miłego dzionka. Pa, pa, buziaczki.